Siemanko, siemanko, to to już czwarty odcinek z, z tutaj właśnie z, no, z, no, z Moonlightera właśnie, o to mi, nie mogę na to wpaść. W ostatnim odcinku pokonaliśmy bossa i dużo bardzo fajnych rzeczy znaleźliśmy, jak to możecie w moim ekwipunku zobaczyć. Spróbujemy sobie dzisiaj powystawiać za jakieś bardzo duże ceny najlepiej. Trzy takie. Niech będzie za jedno. pięćset spróbuję, bo to wygląda bardzo rzadko. Za to bym dał nawet więcej, z osiemset. Tutaj za to. To nie wygląda tak. dwieście dwadzieścia spróbuję. I coś, coś jeszcze, coś to? No, nie będzie. Dwa na raz wystawię wtedy, jak się, jak da się. Dobra, później, dobra. To ja już tutaj otwieram sklep i zobaczymy, jak tam. Czy nie zbankrutuję przez to, że za niskie ceny dałem. Czy nie będą też za wysokie. Właśnie tu jest mój piękny pokój. To jest za drogie. To ta latarnia taka. Latarnia za droga pięćset, to damy dwieście pięćdziesiąt. Połowę ceny damy. Sztabka za ile? Sztabka za tanio, super. Bardzo się cieszę, że za tanio. No jest ile jest? Sztabka chyba za dwieście wystawiłem, czy no, no musi być droga wtedy. Teraz czy latarnia będzie w dobrej cenie? A, latarnia jest w idealnej cenie dwieście pięćdziesiąt. A te starożytne odłamki dużo za dużo. Dobra, to zmieniamy cenę, żeby nie było dużo za dużo, tylko zmieniamy na sześćset. Będzie tam sześćset. A tutaj, co by tu jeszcze można wystawić, to damy nie stówkę. To wygląda dobrze, więc damy sto pięćdziesiąt. <clears throat> Oczywiście przepraszam że za to, że mogę mieć lekką chrypkę, ale ja tutaj nagram kilka odcinków pod rząd i mam w ogóle taką lekką chrypkę. Ale dzisiaj zajmiemy się głównie rozbudową i nie będziemy za bardzo nigdzie szli. Tak bynajmniej ja sądzę. Dobra, to było za dużą cenę. Tutaj damy piętnaście, tutaj damy czterysta. Zobaczymy. To wszystko mam za, za, za dużą cenę. Takie rzeczy. To jeszcze miałem za dużą na czym? Na tym? Na tym, tak? Stówę chyba dam.
Piszcie, czy nie wiem, chcielibyście e, jakiś gameplay z gier na przykład, bo ja gram na Nintendo i mógłbym nagrywać z telefonu telewizor, ale nie wiem, czy to miało dobrą jakość. Dlatego piszcie, co o tym sądzicie, bo ja sądzę, że, że to by nie wyszło najlepiej, ale jak dla was byłoby dobrze, to dla mnie też byłoby dobrze. Za tanio sprzedałem. Super. Dobra, dzisiaj jesteśmy zarobieni już. Gdybym ja tak zarabiał na YouTubie, oj, oj, to by było. Co tutaj byśmy jeszcze to może sprzedali? Nie wiem, takie jedno wygląda na dwadzieścia pięć moim okiem. Okiem eksperta. Zobaczymy, jak tutaj nam pójdzie. Dobra, za drogie. Za drogie dalej. No to jednak nie, to nie to. To, to jednak nie. Będzie tanie z tego co widzę. pięć złociszy. Osełka będzie dobra. Osełka też nie. To i to za tanio, super. To za drogo, to za tanio. Tak bywa w życiu właśnie. Dobra. Wyprzedam to, co tu jest i zamykam już sklepik. Idziemy się na nocne miasto przejść, zobaczyć, co można kupić. Dobra, i kupią to, czy nie? Teraz pytanie. Trzeba mieć większy budżet na zakupki. No dobra cena. Mam coś jeszcze do sprzedaży. To bym mógł sprzedać. Ostatnio to było za tanio, więc dałbym nawet trzydzieści pięć. Nie mam. Dobre, nie mam. pięćdziesiąt to było za dużo. dwadzieścia za mało. trzydzieści pięć to będzie dobrze. To wiem. Już sto pięćdziesiąt złotych, więc zawsze coś. No już trzy tysiące dwieście czternaście. Dalej za drogo. Co wy chcecie? dwadzieścia pięć? dwadzieścia za, za mało, a dwadzieścia pięć za dużo. Będzie na pewno. Jak? Dobrze. Chociaż coś. No. Wpisywanie tutaj zrobiliśmy prawie trzy tysiące. Idziemy zobaczyć, co jest do kupienia. Ja pójdę zobaczyć, co jest do kupienia i powoli zacznę kończyć odcinek. osiem tysięcy ulepszenie bazy. Tak to więcej nic nie mogę. Szkoda.
No tak, nic nie mogę za bardzo kupić. No to chyba będziemy, już będziemy powoli kończyć. Więc żegnajcie tutaj. Oczywiście zapraszam na moją serię z Dead Cellsów. No i nara.